Wiosną 2006 roku Kjabdzie Tenga Rinpocze wraz z grupą około 200 osób wyruszył na pielgrzymkę do Indii. Grupa była różnorodna. Uczniowie przybyli z różnych krajów, w tym również z Polski. Miejsce rozpoczęcia pielgrzymki zostało ustalone na Delhi, gdzie w Manjukatila czekały na nas wszystkich autokary. Jednakże część uczestników spotkała się już wcześniej z Rinpocze w Katmandu, w klasztorze Bencien. Razem z Rinpocze odwiedziliśmy najpierw Parping, wyjątkową, ważną miejscowość, bogatą w błogosławieństwo miejsc i jaskiń, w których medytowali wielcy mistrzowie, jak i również miejsce, w którym znajduje się wiele ośrodków tradycyjnych odosobnień medytacyjnych. Tam też znajduje się ośrodek trzyletnich odosobnień klasztoru Bencien, Bencien Drupte Ysel, do którego udaliśmy się razem z Rinpocze. W czasie całej pielgrzymki Rinpocze dzielił się z nami opowieściami z dawnego Tybetu, zarówno tymi, które sam przeżył, jak i tymi, które przekazali mu starsi mistrzowie. Było w tym coś bardzo żywego. To nie były wykłady, ale opowieści pełne mądrości i ciepła. Wiele osób zadawało pytania o praktykę, o codzienne wyzwania. Spotkania miały nieformalny charakter, pełen bliskości. Rinpocze wydawał się być pełen radości, jakby cieszył się obecnością tylu uczniów zgromadzonych razem na pielgrzymce. Rinpoczemu towarzyszyli także lamowie z klasztoru Bencien, lama Gelek Paldzior, który przez wiele lat był bliskim asystentem Rinpoczego i który odszedł, utrzymując medytację Tukdam, lama Yonten Palsang i lama Ngawang Tsultrim, którzy później zostali rezydentami w ośrodku Bencien Falmuten. Parping od pierwszej chwili był dla mnie wyjątkowy i pełen osobistych przeżyć. Rok wcześniej, stojąc pod tą samą bramą ośrodka odosobnień, z głębi serca wyrażałam życzenia, abym mogła w przyszłości medytować w tradycyjnym trzyletnim odosobnieniu.
W tamtym czasie nie wiedziałam jeszcze, że w niedalekiej przyszłości w ośrodku Bencien Karma Kamtsang w Polsce powstanie ośrodek odosobnień Bencien Drupte Ezeling w Polsce, w którym grupa 16 osób, w tym i ja, weźmie udział w tradycyjnym trzyletnim odosobnieniu. Nie miałam także wtedy pojęcia, iż to właśnie lamowie, którzy byli z nami na pielgrzymce, Lama Ngawang Tsultrim i Lama Yonten Palzang, będą nauczać nas praktyki damów oraz sześciu jog Naropy. Dla nas, polskich uczniów, było to coś bezprecedensowego, ponieważ wcześniej tak pełnego przekazu w Polsce jeszcze nie było. Dbałość Rinpoczego o polski Drupkang przejawiała się na wiele sposobów. Rinpocze powierzył Undze Gyurme Phuntsok nauczenie nas gry na instrumentach, recytowania tekstów oraz poprawnego wykonywania pucz, drupcienów czy drupy. Ponadto do Polski został też wysłany Lama Mingyur Sonam, specjalnie wyznaczony przez Rinpoczego, by przekazać nauki sześciu jog Naropy i wspierać nas w Drupkangu. W Parpingu trzyletnie odosobnienia odbywają się do dziś, z krótkimi przerwami między kolejnymi grupami. Zawsze jest więcej chętnych niż miejsc. Decyzje zapadają według wskazań Rinpoczego. Ośrodek Bencien cieszy się poważaniem, dlatego też w odosobnieniach biorą udział nie tylko mnisi z Bencien, ale też mnisi z innych klasztorów. Wracając do pielgrzymki, kiedy już wszyscy ulokowali się w autokarach, wyruszyliśmy w kierunku Dharamsali. W pielgrzymce towarzyszyli nam też czcigodny Tempa Jarpel, Lama Sherab Wangchuk i asystent Rinpoczego Tashi Özer, odpowiedzialni za logistykę i administrację całego przedsięwzięcia. Dharamsala. Kolejne wyjątkowe miejsce, w którym schronienie znalazło wielu mistrzów i mnichów buddyzmu tybetańskiego, a także wielu tybetańskich uchodźców. Miejsce, w którym przechowywana jest tybetańska kultura, język i nauki Buddy. Dzisiaj to miejsce staje się dla mnie jeszcze bardziej szczególne, bo właśnie tu będę się uczyć języka tybetańskiego przez kolejne 2 lata. Być może to podczas tej pielgrzymki zawiązała się ta niewidzialna więź, która dziś owocuje.
Moje nazwisko jest już na liście uczniów i mam już bilet na samolot. Szkoła rozpocznie się w październiku, a na moim kanale YouTube będę dzielić się swoimi wrażeniami i doświadczeniami z nauki. W Dharamsali nie spotkaliśmy niestety jego świątobliwości Dalaj Lamy. Natomiast w tantrycznym klasztorze Gyuto, dzięki Kjabdzie Tendze Rinpoczemu, mieliśmy ogromne szczęście spotkać jego świątobliwość Karmapę, Ogyen Trinley Dorje. Karmapa udzielił nam nauki Abhisheki Chenrezika. Potem wraz z grupą innych osób, głównie Tybetańczyków, wzięliśmy udział w ogólnej audiencji. Specjalnie dla nas został też przygotowany posiłek. Przebywanie w obecności Jego Świątobliwości Karmapy było dla nas głębokim i niezapomnianym przeżyciem. Z Dharamsali udaliśmy się do Sherabling, klasztoru Jego Eminencji Tai Situ Rinpoczego, gdzie zostaliśmy bardzo ciepło przyjęci wyśmienitym poczęstunkiem, który był prawdziwą ucztą. Kilkanaście dań, szwedzki stół i serdeczna atmosfera. Na prośbę Rinpoczego Jego Eminencja Tai Situ Rinpoche udzielił nam ceremonii Czerwonej Korony, praktyki o głębokiej mocy wyzwolenia przez widzenie. Sama ceremonia była podniosła. Dźwięk gialingów na krążącym oddechu brzmiał nieprzerwanie przez wiele minut w mistrzowskim wykonaniu. Cała atmosfera była też wypełniona niezwykłą, głęboką relacją pomiędzy oboma Rinpoczami. Możliwość przebywania w tym było nauką samą w sobie. Z Sherabling udaliśmy się do Tso Pema, świętego miejsca Guru Rinpoche i Mandaravy. Przyjazd był nieco chaotyczny, zamiana autobusów, zamieszanie z bagażami, trochę biegania, ale z perspektywy czasu wszystko to wspominam z uśmiechem. Polska grupa zamieszkała w klasztorze szkoły Nyingma. Mnisi udostępnili nam swoje cele. Dzięki temu mogliśmy poczuć atmosferę klasztornego życia tuż nad jeziorem. Następnego dnia Rinpoche poprowadził guru jogę Guru Rinpochego z Cokiem na świeżym powietrzu nad samym jeziorem. Była przestrzeń na osobiste pytania i rozmowy, bez zbędnej formalności, z jaką czasem wiąże się kontakt z wielkimi mistrzami. Rinpoche siedział na zwykłym plastikowym krześle z uśmiechem na twarzy pośród niemal 200 osób i obdarzał tym uśmiechem każdego, kto się do niego zbliżył.
Rinpocze zabrał nas do świętych jaskiń, tej Guru Rinpoczego oraz tej, gdzie medytowała Mandarawa. Droga była trudna, górska, kręta i nie mogliśmy się nadziwić, z jaką gorliwością Rinpocze z pomocą asystentów ją pokonał. Widać było zmęczenie Rinpoczego, ale twarz jego promieniowała szczęściem. Obecność Rinpoczego otworzyła nam drzwi do wnętrza jaskiń, które zwykle nie są dostępne dla każdego. Tam, wewnątrz, odbyła się kolejna guru yoga. Reszta grupy modliła się na zewnątrz, wspólnie recytując mantrę. Każdy mógł wejść na chwilę i poczuć atmosferę miejsca. Te jaskinie, ta gdzie był Guru Rinpocze i ta gdzie była Mandarawa, są jak żywa pamięć praktyki. Nawet najmniejsze przestrzenie niosą ogromną moc. Po zakończeniu oficjalnej pielgrzymki, w drodze powrotnej do Delhi, w miejscowości Shimla, z moim mężem i przyjaciółką odłączyliśmy się od grupy, by udać się wynajętym jeepem do Dehradun, Clementown, do klasztoru Mindrolling, by spotkać Minling Triciena Rinpoczego i poprosić o błogosławieństwa na dalszą praktykę dharmy. Dotarliśmy po południu. Zamieszkaliśmy w guest house Devaloka, znajdującym się na terenie Mindrolling. Następny dzień okazał się być dniem szczególnym. Jadąc tam nie wiedzieliśmy, że był to ostatni dzień Tshechu, w którym podczas czam występują wszystkie emanacje Guru Rinpoczego wraz z Yeshe Tsogyal i Mandarawą w niezwykłej oprawie rytualnej muzyki. Mieliśmy szczęście spotkać Minling Triciena Rinpoczego i to dwukrotnie, w oficjalnym spotkaniu kierowanym przez Minling Jetsun Khandro Rinpoche. Wizyta była krótka, ale moc błogosławieństwa pozostała z nami na zawsze. To, co obecnie widzimy na ekranie, to dawny Drupkang, czyli miejsce trzyletnich odosobnień. Dziś w tym miejscu zbudowany jest ogromny posąg Guru Rinpoczego, który będzie pokazany w trzeciej części filmu. Natomiast nowy Drupkang powstał za Instytutem Studiów, po tybetańsku nazywanym Siedra. Jest on znacznie większy od poprzedniego i może w nim medytować większa ilość mnichów.
Wróciliśmy pociągiem Shatabdi Express do Delhi, gdzie przenocowaliśmy w hoteliku za 150 rupii. Następnego dnia pojechaliśmy na lotnisko. Ania, moja przyjaciółka, poleciała do Kanady. My czekaliśmy jeszcze kilka godzin. I niespodzianka na lotnisku. Albo bonus pielgrzymkowy. Właśnie na lot do Europy oczekiwała Minling Jetsun Khandro Rinpoche. Mieliśmy szczęście znów być w obecności Rinpoche, ciesząc się nieformalną rozmową. Przypadek? Teraz zobaczymy klasztor Mindrolling współcześnie, w roku 2020. Inny czas, inne okoliczności, ale ten sam przekaz, ta sama linia, ten sam duch. Mam nadzieję, że tych kilka wspomnień i przede wszystkim zobaczenie wspaniałych mistrzów, usłyszenie ich imion, zobaczenie świętych miejsc odbije w waszych sercach ślad spokoju i radości. Dziękuję wam bardzo.
Om Ahum Vajra Guru Pema Siddhi. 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 Om Ahum Vajra Guru Pema Siddhi.